Witam serdecznie dzisiaj po południu. Kiedy ma być 3000 dolarów na złocie? Tym się będziemy dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Chciałbym Was także zaprosić na konferencję Chcemy Mieć Wpływ, która będzie miała miejsce w czwartek od 21 listopada. Tam na dole jest specjalny link z większą ilością informacji na ten temat i link do tego, żeby się zapisywać. Będę miał przyjemność uczestniczyć w jednym z paneli. Jeżeli ktoś chce spotkać się, to zapraszam i zachęcam w ogóle, żeby uczestniczyć w tej konferencji. No i także informuję, że zostało jeszcze tylko 6 tygodni na to, żeby skorzystać z tarczy antypodatkowej w ramach IKE w XTB, więc jeżeli chcecie inwestować bez podatku Belki, skorzystać jeszcze z możliwości tarczy podatkowej za 2024 rok, to zdecydowana większa ilość informacji, jak to zrobić, jest na dole też dostępna w opisie i w komentarzu i naprawdę moim zdaniem każdy inwestor powinien z tego skorzystać. Przypominam, to jest inwestowanie bez podatku Belki. Zaczynamy! Kiedy ma być 3000 dolarów na złocie? Dzisiaj, drodzy Państwo, na Bloombergu bardzo ciekawy powstał materiał o złocie, do którego za chwilę dojdziemy, ale na samym początku powody, dlaczego teraz mamy takie ruchy na aktywach. Oczywiście jest to związane z wyborami w Stanach Zjednoczonych, a wybory przekształcają się przede wszystkim na zmiany w oczekiwaniach i w percepcji odnośnie tego, kiedy mają być kolejne obniżki stóp procentowych, a dane, które w poprzednim tygodniu poznaliśmy, twarde dane makro sprzedaży detalicznej, produkcji przemysłowej i cotygodniowy raport z rynku pracy pokazuje, że kondycja amerykańskiej gospodarki jest duża. Dlatego też zmniejsza się percepcja i oczekiwania co do tego, gdzie ma być dno cyklu obniżek stóp procentowych. Mówiąc w skrócie, inwestorzy zaczynają spodziewać się, że może być zdecydowanie mniej obniżek stóp procentowych niż jeszcze 2 miesiące temu rynek zakładał. No i jakie są punkty odniesienia? 62% prawdopodobieństwa, że 18 grudnia będzie kolejna obniżka stóp procentowych, w marcu i w rynku jest 38 punktów bazowych obniżek stóp procentowych, a we wrześniu 2025 w rynku jest 69 punktów bazowych obniżek stóp procentowych. Rentowności amerykańskich obligacji są zaklęte między poziomami 4,50 a 4,40. Te dwa poziomy mają duże znaczenie i czekamy po prostu na przesunięcie amerykańskich obligacji w jedną albo w drugą stronę. No i ten wzrost kosztów pieniądza w Stanach Zjednoczonych wywołuje presję na rzecz umocnienia amerykańskiego dolara, więc nie dziwmy się, że reakcją na wybór Donalda Trumpa na te dane jest to, że amerykański dolar cały czas się umacnia, chociaż dzisiejsza sesja przebiega raczej pod kątem stabilizacji wyczekiwania na to, co się dzisiaj wydarzy podczas sesji w Stanach Zjednoczonych. A dlaczego to takie ważne? Ponieważ dane w poprzednim tygodniu, które odsunęły perspektywę dalszych obniżek stóp procentowych, doprowadziły do spadków indeksów giełdowych i inwestorzy się zastanawiają, czy ta tendencja będzie kontynuowana. Jak widzimy tutaj na wykresie, bardzo potężnym wsparciem jest teraz rejon 5775 punktów oporem luka, która powstała w piątek, i te dwa poziomy, jeżeli one zostaną pokonane, będą wyznaczały najbardziej prawdopodobny kierunek kolejnego ruchu, z czego ja, jak wiecie, jestem zdecydowanym zwolennikiem tezy, że będziemy świadkami kontynuacji tendencji wzrostowej. W szczególności na Nasdaqu moim zdaniem jest teraz do obserwacji niezwykle ważna sytuacja, bo testujemy na naszych oczach czteromiesięczną linię kanału wzrostowego lub linii trendu wzrostowego. Za 2 dni mamy wyniki Nvidii, więc inwestorzy będą mieli potencjał ku temu, żeby ruszyć rynek w jedną albo w drugą stronę, z czego ja zakładam, że tendencja wzrostowa wróci. A jeżeli będziemy zasłaniać te luki spadkowe z poprzedniego tygodnia, no to w takiej sytuacji będzie to jednoznaczny sygnał, że faktycznie tendencja wzrostowa wraca. Inwestorzy się też zastanawiają, czy taryfy, które Donald Trump ma zastosować, będą miały negatywny wpływ na rynek finansowy. I na tym wykresie w tle tutaj widzimy, jak Donald Trump podczas swojej pierwszej kadencji stosował taryfy, kiedy były one ogłaszane i co się wtedy działo z indeksem Standard & Poor's. No i drodzy Państwo, raz indeks giełdowy spadał, raz nie miało to żadnego znaczenia, raz indeks giełdowy rósł, dlatego też wprowadzenie taryf generalnie jest już uwzględnione w cenach prawdopodobnie. No i zobaczymy, czy faktycznie tak będzie też w 2024-2025 roku. Natomiast wnioski z pierwszej kadencji Donalda Trumpa są obiecujące na przyszłość indeksu Standard & Poor's. Ale wyniki Nvidii też mają duże znaczenie. Jak wiecie, drodzy Państwo, tutaj rynek opcyjny pokazuje, że mając na uwadze wszystkie najważniejsze wydarzenia do końca tego roku, to właśnie wyniki Nvidii za 2 dni mają wygenerować największą zmienność na rynkach finansowych. Dlatego też będziemy poświęcać temu największą uwagę, więc dzisiaj sesja powinna być taka na przeczekanie, na doczekanie, na to właśnie, co pokaże nam Nvidia i w którą stronę rynki wtedy ruszą. W tle jest zachowanie Nvidii podczas publikacji wcześniejszych wyników za poprzednie kwartału i jaki był równolegle wtedy ruch na indeksie Standard & Poor's. Na DAX-ie w Niemczech mamy dzisiaj sesję też na przeczekanie, na doczekanie. Niewiele się generalnie dzieje, ale moim zdaniem największa uwaga teraz powinna być skupiona na MDAX-ie, czyli na średnich spółkach w Niemczech, bo to tutaj rozstrzygną się losy tego, czy wydarzenia w amerykańskiej polityce i gospodarce przełożą się też na pozytywne zachowanie indeksu DAX. Mając na uwadze to, że na wykresie zbliżamy się do ukształtowania formacji podwójne dno, to myślę, że nadzieja na to, że reakcja indeksów giełdowych w Europie będzie pozytywna, rośnie. No i będzie tak do czasu utrzymania nad poziomem 25 800 punktów, co pokazują wykresy poniżej. Poznaliśmy też pozycjonowanie się dużych graczy w poprzednim tygodniu, czyli hedge fundów na poszczególnych klasach aktywów, gdzie były dodawane netto długie pozycje. Proszę zwrócić uwagę, na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych cały czas były netto dodawane długie pozycje, nawet na Nasdaqu, który był generalnie najsłabszy, też inwestorzy się pozycjonowali, nawet na tych spadkach. Były cały czas netto długie pozycje na złocie dodawane na rynku miedzi, krótkie pozycje były na ropie naftowej, na europejskiej walucie, na kanadyjskiej walucie. No i generalnie niewiele się zmieniło względem odczytów z wcześniejszego tygodnia. Największa zmiana jest względem Nasdaqa, gdzie duzi gracze znowu otwierają netto długie pozycje. No i teraz, drodzy Państwo, przejdźmy do złota. Kiedy ma być 3000 dolarów na złocie? Furorę robi dzisiaj w internecie najnowsza prognoza i projekcja Goldman Sachsa odnośnie ceny złota. No i tutaj bank prognozuje, że będą dalsze wzrosty, ale 3000 dolarów ma być osiągnięte na koniec 2025 roku, czyli za 13 miesięcy. Tendencja wzrostowa ma mieć miejsce, to jest według banku scenariusz bazowy, nastawia się on na kontynuację ruchu w górę. No i tutaj bank sygnalizuje także, gdzie i na jakich poziomach ma być cena złota w zależności od tego, jak będą dalej obniżane stopy procentowe, bo według banku to jest główny czynnik, który teraz prowadzi do wzrostu ceny złota. No i widzimy, że jeżeli będzie jeszcze jedna obniżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych, to według prostego modelu cena ma wynieść wtedy złota 2581 i to jest wtedy cena fair, to jest cena fair value. Jeżeli będzie kolejna obniżka, to cena złota ma wynieść 2711. Jeżeli, tak jak rynek zakłada, mają być jeszcze trzy obniżki stóp procentowych, czyli 75 punktów bazowych, to w takiej sytuacji cena złota według prostego modelu ma wynieść 2841. No i później systematycznie, jeżeli będą dalsze obniżki stóp procentowych, no to cena ma zbliżać się do poziomu 3000 dolarów, z czego bank spodziewa się, że na koniec przyszłego roku cena 3000 dolarów stanie się faktem. Więc jak widzimy, nie ma żadnych fajerwerków, ani zbytniego optymizmu, ani zbytniego pesymizmu. A dzisiaj cena złota po prostu zbliża się do poziomu 2600 dolarów i wygląda na to, że rynek próbuje złapać tutaj dno w okolicach ostatnich poziomów. A jak zachowywało się złoto w 2016-2017 roku? Widzimy, że złoto powielało schemat z euro-dolara, co jest wnioskiem także dla nas w tym roku i w przyszłym, że jeżeli amerykański dolar będzie się dalej umacniać, to złoto będzie tracić. Ale jeżeli amerykański dolar będzie się osłabiać, czyli że jeżeli euro-dolar pójdzie w górę, to złoto też pójdzie w górę. Ta korelacja ma być według rynku niezwykle duża i też wpływać na zachowanie ceny złota. A jakie są projekcje innych instytucji finansowych, drodzy Państwo? No i tutaj zebrałem dla Państwa Najnowsze prognozy i widzimy, że najważniejsze instytucje finansowe tak prognozują poziomy dla poszczególnych kwartałów i na koniec nawet tego 2024 roku, z czego Goldman Sachs widzi koniec tego roku na poziomie 2740, na koniec, przypominam, 2025 cenę zbliżoną do 3000 dolarów. No i jak widzimy, najniższe, najwyższe prognozy na koniec tego roku, najwyższa prognoza to 2800. Tą prognozę daje bank Standard Chartered. Najniższa prognoza to jest 2200 i jeden z banków z Emiratów Arabskich prognozuje właśnie taką cenę złota. Na koniec marca najwyższa prognoza to jest 2900, najniższa prognoza 2000 dolarów, a na koniec 2025 najwyższa cena to jest 3080 dolarów, a najniższa prognoza 1900. Więc widzimy bardzo dużą rozbieżność w oczekiwaniach co do tego, w którą stronę złoto ma podążyć, ale uśredniona ścieżka zachowań mówi nam, że w całym 2025 roku instytucje finansowe jako całość spodziewają się wzrostów ceny złota i spodziewają się, że będziemy świadkami raczej wzrostów niż spadków tego metalu szlachetnego, ale im bliżej końcówki 2025, tym większa jest według banków szansa na jakąś korektę spadkową, jakieś spadki. A jakie są prognozy dla innych metali, metali przemysłowych, metali szlachetnych? I tutaj zebrałem dla Państwa prognozy dotyczące właśnie tego segmentu surowców. Cena miedzi testuje poziom 9000 dolarów. Dlaczego ten poziom jest taki ważny? Przypominam, to jest miejsce, gdzie przebiega średnia 200 sesyjna, plus tu przebiega roczna linia trendu wzrostowego. Zobaczymy, co się dalej wydarzy. Na Bitcoinie mamy dużą zmienność. Zmienność jest między poziomami 92 tysiące a 87 tysięcy dolarów w ostatnim czasie. Po prostu mamy zatrzymanie, mamy wyczekiwanie na kolejny impuls. Zobaczymy prawdopodobnie też jakiś większy ruch po Nvidii. Bitcoin jest mocno skorelowany z oczekiwaniami co do polityki oraz zachowań popytu na ryzyko w końcówce tego roku, więc jeżeli popyt na ryzyko będzie atakować, to prawdopodobnie i Bitcoin będzie rósł. Jeżeli będzie jakaś większa korekta, ruch spadkowy, to i Bitcoin tego powinien doświadczyć. Po prostu teraz chłodzimy wskaźniki i mamy sesję na przeczekanie, na doczekanie na to, co się dalej wydarzy. No i drodzy Państwo, teraz przejdźmy już do krajowych aktywów. Tutaj mam ciekawy materiał, który pokazuje, jaka jest korelacja teraz między rynkiem walut emerging markets a zachowaniem rentowności amerykańskich obligacji, co pokazuje teraz, że korelacja jest najwyższa od bardzo wielu lat. Ta korelacja ma wartość dodatnią, co oznacza, że jeżeli będziemy świadkami parcia na wzrost rentowności amerykańskich obligacji, to prawdopodobnie będziemy świadkami także korekty na walutach rynków emerging markets. No i taka korelacja prawdopodobnie będzie utrzymana w najbliższym czasie. A polski złoty dzisiaj jest w miarę stabilny, też czekamy na wydarzenia na eurodolarze. Widzimy odbicie od oporów na euro złotym, widzimy zatrzymanie w rejonie 4,10 na dolar złotym i prawdopodobnie to euro-dolar zadecyduje, w którą stronę podąży rynek polskiego złotego oraz prawdopodobnie także indeks WIG20, który zaczyna przechodzić przez minima, które w sierpniu były utworzone. Wygląda to bardzo, bardzo słabo. Potencjalne wsparcie to teraz rejon 2120. No i zobaczymy, jeżeli cena, indeks będzie cały czas spadać, co się wydarzy w okolicach 20% cofnięcia od maksimów, które były w maju utworzone, ponieważ 20% cofnięcie będzie, przekroczenie tej bariery będzie oznaczało wejście w bessę indeksu WIG20. No i zobaczymy, czy instytucje będą bronić indeks, jeżeli indeks WIG20 będzie spadał w rejon 2100 albo w okolice poziomu 2080, który jest właśnie wyznaczony jako 20% cofnięcie od maksimów hossy. I na koniec poznaliśmy dzisiaj dane o core inflacji dla naszego kraju za październik. Dane były niższe, niż chciał konsensus rynkowy, jednak generalnie dane nie mają większego znaczenia, ponieważ teraz rynek żyje najnowszymi projekcjami PKB oraz inflacji, które Narodowy Bank Polski opublikował w ostatnich dniach. Drodzy Państwo, tak wygląda sytuacja. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Przypominam i zachęcam do tego, żeby korzystać z tarczy antypodatkowej w ramach IKE w XTB, czyli możliwości inwestowania bez podatku Belki. Jak to zrobić? Specjalny materiał podlinkowany na dole w opisie i w komentarzu Was na to skieruję i też zachęcam do tego, żeby wziąć udział w konferencji Chcemy mieć wpływ, spotkanie przedsiębiorców. Będę miał przyjemność tam porozmawiać w jednym z paneli, dlatego też jeżeli chcecie się spotkać, pogadać, to też zachęcam, żeby się spotkać w Grodzisku Mazowieckim w najbliższy czwartek. Do zobaczenia, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu i cześć!